Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Geek Nerd News. Pewnie spytacie, a co to, a co to? A ja wam odpowiem, że to jest taki trochę limitowany polybag LEGO, który dostałem na evencie LEGO Ninjago. I taki trochę niestandardowy jest, bo w woreczku strunowym, ale wszystko na legalu oficjalnie. Tu mamy logo LEGO, tutaj mamy oznaczenie, że to jest taki zestaw, a tu jest nawet jego numer i to jest trzy zero cztery dwa osiem. Legozaur dostał taki sam, ale obiecał, że wrzuci trochę później, więc mam nadzieję, że będzie po mnie, bo się ten dostał na imprezę razem ze mną, bo ja załatwiłem, ale ja lubię Legozaura i Legozaura wam też polecam, więc oglądajcie chłopaka, bo jest fajny. Trochę przypałowy, ale <laughs> fajny jest. Nie no, żart oczywiście. Dobra, mamy tutaj instrukcję, jest to oczywiście ta miniaturowa wersja tego zielonego smoka. No i tak szczerze mówiąc, mamy tutaj kupkę klocków, nie ma oczywiście żadnej minifigurki. I ja w tym momencie złożę ten zestaw, a jak go złożę, to wam parę słów o nim powiem i powiem, czy fajny, czy nie fajny, czy warto, czy nie warto, bo ogólnie rzecz biorąc, to gdzieś tam w internetach można go upolować. Także no, biorę się za budowanie. No i jest gotowy. Tak prezentuje się nasz smok z tego limitowanego polybaga z LEGO Ninjago Movie. Jest bardzo gibki, ma bardzo dużo punktów artykulacji i szczerze mówiąc jest też całkiem przyzwoicie i pomysłowo zbudowany. Dlatego, że zostało wykorzystanych sporo fajnych elementów technikowych, które na przykład są, zobaczcie, tutaj mamy mm, takie kulki na wtykach, które łączymy i dzięki temu te punkty artykulacji możemy mieć w takiej dużej ilości, więc nawet jeśli sam model komuś się nie podoba, no to w fajny sposób można go później wykorzystać do mocowania. I tak, mamy tych punktów artykulacji raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, więc jak na tak mały model, który jest zbudowany chyba z czterdziestu kilku klocków, jeśli się nie mylę, to jest naprawdę fajnie. Kolorystyka jest taka dość jednolita, wszystko utrzymane jest w takiej tonacji szaro-zielonej, więc wygląda to naprawdę sympatycznie. Zakończenie ogona, też takie mrugnięcie oka do fanów Ninjago, bo jest tutaj ta kotwiczka Sai, która na końcu tego ogona się znajduje. Dużo zielonych płytek, które też mogą się przydać w innych konstrukcjach. No i taka głowa też wykończona tym uchwytem od wiaderka w Lego. Więc szczerze mówiąc, jak na moje oko, to ten smok wygląda całkiem czadersko.
I tak dla fana Ninjago, takiego szanującego się, to chyba jest naprawdę fajna ozdoba półki. I zobaczcie, może nawet pobawić się w takiego sympatycznego psiaka, która, który sobie prosi w tym momencie o na przykład chrupkę. I tak zobaczcie, o, daj chrupkę! Daj chrupkę, Szczepan, daj chrupkę! No i ciekawe, czy Szczepan by dał chrupkę, chociaż właściwie Sensei Szczepan albo Szczepan-san, daj chrupkę. Ja jestem grzecznym smoczkiem, daj chrupkę, Szczepan-san. No i myślę, że mogłoby to poskutkować, także ładnie smoczek sobie prosi, posłuszny jest i szczerze mówiąc to mi się podoba. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.